Jak zawsze swoje stanowisko będzie miała firma Piramida z Kostrzy. Znana jest z ciekawego podejścia do granitu, który to nie musi być wykorzystywany tylko do produkcji kostki czy chodnika.
Na pewno w tym roku będziemy chcieli pokazać tego Fiata z granitu w skali 1:1, ten, który był zrobiony z okazji bicia przez Polaków rekordu w jeździe długodystansowej. Chcielibyśmy jeszcze pokazać dwie takie nowoczesne rzeźby. Myślę, że nam się to też powinno udać. I z tych takich bardzo nietypowych rzeczy będziemy chcieli pokazać pumpę stupy buddyjskiej, czyli taki element, który był w tamtym roku, ale dzisiaj już wykończony metaloplastyką, tak żeby każdy, kto przyjdzie zobaczyć te wszystkie rzeczy, mógł to zobaczyć rzeczywiście, jak taki element wieńczący tą stupę buddyjską będzie wyglądał w rzeczywistości.
Każdy, kto przyjdzie na strzegomski rynek podczas święta granitu, zapewne znajdzie coś dla siebie.